Matki Bożej. Możemy na stronie piątej w naszym śpiewniku, zobaczcie, mamy nawet i pieśni, także to jest taki dobry śpiewnik, nie tylko modlitewnik. Dzisiaj pozdrawiamy Maryjo Ciebie. A właśnie, ksiądz Łukasz. No właśnie. Wczoraj ksiądz Łukasz tak pięknie podpowiedział, trzeba słuchać, nie? Mówi, mamy taką piękną ikonę Matki Bożej. Może na tą modlitwę nas nie ma nic mądrzejszego, no słuchamy mądrych ludzi. Tak, bardzo piękna podpowiedź. Apel jasnogórski i modlitwa komplety. No i musi być Matka Boża. Skoro jest tutaj. A ja za chwilę też, zanim rozpoczniemy, bo jeszcze jest czas na przygotowanie, możecie sobie zauważyć, to nie jest przypadek ta pierwsza strona, że jest właśnie taki, a nie inny kościół. To jest kościół Notre-Dame de la Garde w Marsylii. Na wieży jest figura Matki Bożej z Dzieciątkiem z złota. Nazywana jest też taką latarnią dla ludzi morza. To nasz założyciel, święty Eugeniusz de Mazenod, biskup Marsylii, starał się, by Matka Boża królowała w tym mieście i jest bardzo dużo figur niepokalanej. Kto był w Marsylii, to może zauważył, że właśnie tak jak w Gdańsku często spotykamy figurę Neptuna, to w Marsylii Niepokalaną. W wielu miejscach to jest zasługa naszego założyciela. Natomiast ta figura Matki Bożej z Dzieciątkiem, ona była właśnie takim przypomnieniem, kiedy misjonarze wyruszali w świat z Ewangelią, to ostatnie, co mogli zobaczyć, Matkę Bożą, która królowała nad Marsylią i króluje dalej. Natomiast na ostatniej stronie jest nieprzypadkowa modlitwa za Kościół, którą odmówił święty Jan Paweł drugi następnego dnia po swoim wyborze na Stolicę Piotrową, kiedy siedemnastego października siedemdziesiątego ósmego roku sprawował mszę świętą w Kaplicy Sykstyńskiej dla Kolegium Kardynalskiego. Zawsze tak jest, na drugi dzień papież, już nowy papież odprawia mszę w gronie Kolegium Kardynalskiego i na zakończenie odmówił tę modlitwę za Kościół. I my dzisiaj na zakończenie też odmówimy tę modlitwę. Zobaczcie, także tu nic nie jest przypadkowe, wszystko ma głęboki sens, a przecież przeżywamy rekolekcje i zbliżający się rok Jako uczestniczenie we wspólnocie Kościoła. A uczestniczyć we wspólnocie Kościoła to przede wszystkim za ten Kościół się modlić. Tak, to bardzo ważne. Tego nas uczy święty Jan Paweł drugi. A teraz rozpoczniemy od pieśni Dzisiaj pozdrawiamy, strona piąta.
Dzisiaj pozdrawiamy, Maryjo, Ciebie, jak Cię pozdrawiają anieli w niebie. Zdrowaś, zdrowaś, Panno Maryjo, boś Ty jest matuchną Syna Bożego, Tyś Królową nieba, świata całego. Tyś jest godna, Maryjo, tego. Tobie się kłaniają chóry anielskie, Ciebie pozdrawiają duchy niebieskie, Ciebie prosi i plemię ludzkie.
I powstańmy. Strona dwudziesta szósta.
Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu, Panie, pospiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Alleluja.
Kończąc kolejny dzień naszych rekolekcji świętych, rekolekcji przedadwentowych, dziękujemy za każdy dar, który Pan Bóg tak hojnie obdarował nas. Przede wszystkim za wspólną modlitwę, za wspólnotę Kościoła, którą tworzymy w Sanktuarium Miłosierdzia Bożego. Dziękujemy za to, że Chrystus Król Tak bardzo ma nas w swojej opiece i każdego dnia możemy spoglądać na Jego oblicze. Dziękujemy za nasze rodziny, małżeństwa, za dzieci, młodzież, za wszystkich chorych, samotnych. Dziękujemy za każde dobre słowo, które dzisiaj usłyszeliśmy. Ale też chcemy przepraszać za nasze grzechy, zaniedbania. Niech każdy z nas w ciszy swojego serca wypowie to, czym obraziliśmy dobrego Boga. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych, i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Wszystkie nasze dzienne sprawy przyjm litośnie, Boże prawy, a gdy będzie zasypiali, niech Cię nawet sen nasz chwali. Twoje oczy obrócone dzień i noc patrzą w tę stronę, gdzie niedobeżność człowieka Twojego ratunku czeka. Odwracaj nocne przygody od wszelakiej broń nas szkody. Miej nas zawsze w swojej pieczy, stróżu i sędzio człowieczy.
A gdy już niebo osiądzie, Tobie wspólnie śpiewać będzie. Boże w Trójcy niepojęty, święty na wiek wieków, święty. Amen.
Usiądźmy.
Panie, nie ukrywaj przede mną swojego oblicza, bo w Tobie pokładam nadzieję. Usłysz, Panie, modlitwę moją, w swojej wierności przyjm moje błaganie. Wysłuchaj mnie w swej sprawiedliwości. Albowiem prześladuje mnie nieprzyjaciel, moje życie na ziemię powalił, pogrążył mnie w ciemnościach jak dawno umarłych. Wspominam dni dawno minione, rozmyślam o wszystkich Twych dziełach, rozważam dzieło rąk Twoich. Wysłuchaj mnie prędko, Panie, albowiem duch mój omdlewa. Daj mi już o świcie doznać łaski Twojej, bo w Tobie pokładam nadzieję. Wybaw mnie, Panie, od moich wrogów, uciekam się do Ciebie. Niech mnie Twój dobry duch prowadzi po bezpiecznej równinie. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Panie, nie ukrywaj przede mną swojego oblicza, bo w Tobie pokładam nadzieję.
Z pierwszego listu świętego Piotra Apostoła. Bądźcie trzeźwi, czuwajcie. Przeciwnik wasz, diabeł, jak lew ryczący krąży, szukając kogo pożreć. Mocni w wierze, przeciwstawcie się jemu. Piękne jest to słowo świętego Piotra Apostoła, który nas przestrzega i wzywa do czujności. Przestrzega przed szatanem, który jest jak lew ryczący. I wiemy, jak bardzo święty Piotr doświadczył tej pokusy szatańskiej. Po pięknym wyznaniu wiary pod Cezareą Filipową, znamy to, kiedy Pan Jezus pytał, za kogo mnie uważacie? Ty jesteś Chrystus, Syn Boga żywego. Kiedy Pan Jezus pochwalił to wyznanie Piotra, mówi, że Syn Człowieczy będzie odrzucony przez ludzi, ukrzyżowany, ale trzeciego dnia zmartwychwstanie. I wtedy Piotr mówi, Panie, nigdy to na Ciebie nie przyjdzie. I pamiętamy słowa Pana Jezusa. Stań za mną, nie bądź jak szatan, który czyni wszystko, aby nas prowadzić innymi drogami, łatwymi drogami. Tak, pokusa szatana, bez krzyża, bez cierpienia. Święta Teresa z Avila, która razem z świętym Janem od Krzyża jest reformatorką Karmelu, miała też widzenia, była mistyczką i wspomina, że miała widzenie szatana, który ukazał się jako zmartwychwstały. Ale jak się ukazał? Bez ran na rękach, nogach i przebitym boku. I święta Teresa mówi, nie jesteś Chrystusem zmartwychwstałym. I szatan mówi, jak to nie? Bo nie masz ran. Mój Pan nosi rany na rękach, nogach i przebitym boku. To są znaki Jego miłości. To są znaki zbawienia.
Szatan jak lew ryczący krąży, szukając kogo pożreć. Próbuje łatwych dróg. Po co się męczyć? Po co? Już wiemy. A potem człowiek staje się słaby. Tak się dzieje zawsze, kiedy wybiera się wszelkie nałogi. Trudno jest potem z tego wyjść. Ale to jest działanie szatana. Łatwe życie. Tylko to, co nas kosztuje, ma wartość. Moi drodzy, dzisiaj na ten wieczór przygotowałem specjalne błogosławieństwo olejkiem nardowym z Jerozolimy przywiezione przez waszego ziomka, ojca Daniela, biedniaka, którego doskonale znacie. Prosiłem, żeby przywiózł więcej, no i mam taką dawkę mocną. Często w czasie apeli właśnie używam to błogosławieństwo olejkiem nardowym. Piękny zapach. Wiemy z Ewangelii, że Pan Jezus kilkakrotnie też był namaszczany olejkiem. Kobieta cudzołożna w domu Szymona Faryzeusza olejkiem namaszczała mu stopy, głowę. A potem w Betanii przyjaciele Pana Jezusa, Maria, cały flakonik wydała. I wiemy, co, szat, co Judasz powiedział. Szkoda pieniędzy, można byłoby za to kupić tak wiele. trzysta denarów, roczna pensja. Zobaczmy, jaki gest dla Pana Jezusa. Najlepsze, wszystko co najlepsze. I za chwilę my też otrzymamy błogosławieństwo. To nie jest przypadek, bo chcę, żebyśmy sobie uświadomili, że my jesteśmy jako chrześcijanie wezwani do błogosławienia. To nie tylko kapłani. Każdy z nas ma błogosławić. Właśnie święty Piotr apostoł mówi: nie złorzeczcie, ale błogosławcie, bo do tego jesteście powołani. Błogosławić, a błogosławić to znaczy dobrze mówić, benedire, dobrze życzyć, życzyć Bożego błogosławieństwa. Czasami składamy sobie życzenia, no często. I co w tych życzeniach jest najważniejsze, już wiemy. Przede wszystkim zdrowia.
Już mnie czasami to denerwuje, no ale, no ale tak mówimy, to jest taki skrót myślowy. Przede wszystkim zdrowia. A jak życzymy błogosławieństwa Bożego, to jest pełnia wszystkiego, co człowiek może sobie wyobrazić. Życzyć Bożego błogosławieństwa to znaczy życzyć zdrowia, długiego życia, bogactwa, radości, czystego serca, mocnej wiary, pokoju, życzliwości, dobroci. Wszystko, w tym się wszystko mieści. To jest Boże błogosławieństwo. Pełnia wszystkiego, co najlepsze. No warto tak spróbować. Życzę Ci Bożego błogosławieństwa i ciekawe, co powiedzą. No tylko tyle. No i koniec. I trzeba będzie powiedzieć i, i zdrowia też. Moi kochani, za chwilę udzielę Wam błogosławieństwa olejkiem nardowym. Ale jeszcze takie, takie piękne świadectwo, które doświadczyłem w czasie rekolekcji w szkole katolickiej. Widocznie takich tam musieli uczyć, że kiedy każde dziecko przychodziło do spowiedzi, to rozpoczynało od tej prośby: pobłogosław mnie, Ojcze. Takie piękne, pobłogosław mnie, Ojcze, na dobrą spowiedź. Przecież my wiemy, że błogosławimy, rodzice błogosławią swoje dzieci, jak idą do pierwszej komunii, a właściwie pierwsze błogosławieństwo jest, kiedy dziecko rodzice i chrzestni wnoszą do kościoła i proszą o chrzest. I wtedy kapłan mówi: ja znaczę znakiem krzyża, a po mnie rodzice i chrzestni. Pierwsze błogosławieństwo w kościele. Cudowne. A potem już jest, myślę, że coraz częściej warto przypominać, żeby błogosławić dzieci, wnuki. Dobrze im życzyć, żeby byli pod opieką Bożą na dobranoc, kiedy rozpoczynają nowe życie, zawierają sakramentalny związek małżeński. Rodzice błogosławią, bo wiedzą, że bez tego to nie ma szans. Błogosławią rodzice neoprezbitera, a później on błogosławi. Bardzo ważne błogosławieństwo, pierwsze. Moi kochani, zachęcam, żebyśmy właśnie pamiętali o tym. To jest powołanie chrześcijańskie, błogosławić, dobrze mówić. Łatwo nam czasami przychodzi źle mówić, a szczególnie o swoich najbliższych. Nie ma nic gorszego mówić źle o swojej żonie, o mężu, o swoich dzieciach. Po co? Po co źle mówić? Błogosławcie, a nie złorzeczcie. Dlatego za chwilę to błogosławieństwo Udzielę każdemu z was. Będziemy podchodzili tak w jednym rzędzie, tak jak wczoraj. I ja będę błogosławił prawą rączkę znowu, tak? Dlatego, że prawa ręka jest do czynienia miłosierdzia. Prawą ręką błogosławimy też, nie? Tak. Znamy z Ewangelii, jest taki uzdrowienie człowieka, który miał uschłą prawą rękę. Wydaje się, że to taki szczegół, święty Łukasz tam mówi, o co mu tam chodzi. A to jest bardzo ważne, bo od tego zależało, czy on będzie praktykował swoją wiarę, czy będzie udzielał miłosierdzia. Prawą ręką dajesz, dzielisz się z drugim człowiekiem chlebem. Niech nie wie twoja lewa ręka, co czyni prawa. Prawą dłonią, dlatego na prawą rękę będę czynił znak krzyża, błogosławieństwo, a potem będziecie mogli sobie powąchać. To jest piękny zapach olejku nardowego, niech on się roznosi i nas zachęca do błogosławieństwa. A w tym czasie zaśpiewamy.
Pan kiedyś stanął nad brzegiem.
Już czujemy, jak piękne jest to błogosławieństwo. Pachnie, tak. Powstańmy.
W ręce Twoje, Panie, powierzam ducha mojego. Ty nas odkupiłeś, Panie Boże wierny. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Strzeż nas, Panie, gdy czuwamy, podczas snu nas osłaniaj, abyśmy czuwali z Chrystusem i odpoczywali w pokoju. Teraz, o Panie, pozwól odejść swemu słudze w pokoju, według słowa Twojego.
Światło na oświecenie pogan i chwałę ludu Twego Izraela. Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Strzeż nas, Panie, gdy czuwamy, podczas snu nas osłaniaj, abyśmy czuwali z Chrystusem i odpoczywali w pokoju. Módlmy się. Prosimy Cię, Boże, napełnij tę noc swoim światłem i spraw, abyśmy spokojnie zasnęli i z radością obudzili się w Twoje imię w blasku dnia nowego, przez Chrystusa Pana naszego. Noc spokojną i śmierć szczęśliwą niech nam da Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Witaj, niebios Królowo, witaj, Pani Aniołów, witaj, Różdżko i Bramo, jasność zrodziłaś światu.
I tak pięknie przeżyliśmy modlitwę. Łączymy się z Jasną Górą, polecamy nasze rodziny, naszych bliskich, duszpasterzy naszych, całe nasze miasto Świebodzin, wszystkie okoliczne wioski. Polecamy wszystkich chorych szczególnej opiece Matki Bożej.
Maryjo, Królowo Polski, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam.